Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Witamy serdecznie na kolejnym koncercie w ramach muzealnego cyklu Muza w Muzeum. Cykl powstał z myślą o wakacjach i o letnich wieczorach środowych, by umilić środek tygodnia i zaprosić Państwa na koncerty plenerowe do industrialnych przestrzeni zewnętrznych Muzeum Śląskiego.
Tutaj zaprezentujemy się jako duet 2 Wacky. Jest to nasza nowa forma, duet, wystarczająca forma. I będzie to improwizowany materiał oparty na kanwie kompozytorów węgierskich z przełomu XXI wieku. Bierzemy udział również w projektach około jazzowych, improwizowanych w 100%. Natomiast nasz duet to nie do końca 100% improwizacja. Mamy przygotowane kilkadziesiąt takich klocków, na których opieramy tą improwizację.
Cykl będzie kontynuowany w sierpniu. Więcej informacji niebawem na naszej stronie muzeumśląskie.pl. Mam nadzieję, że dostarczymy Państwu przemiłych wrażeń słuchowych.
30 lipca w Katowicach odbył się piknik przyjaźni, gdzie integrowali się mieszkańcy Katowic z Ukraińcami, którzy w naszym mieście znaleźli schronienie. Pod Spodkiem w Parku Powstańców Śląskich i na terenie Żłobka Miejskiego przy ulicy Uniwersyteckiej przygotowano wiele atrakcji, a wśród nich występy artystyczne, animacje dla najmłodszych, bezpłatną strefę gastronomiczną oraz stoiska np. Narodowego Funduszu Zdrowia.
Katowiczanie, katowiczanki, nasi mieszkańcy, organizacje pozarządowe w ostatnich kilku miesiącach wykazały się ogromnym sercem. Za to wszystkim jeszcze raz dziękuję. No ale trzeba pomóc w sposób fundamentalny, instytucjonalny. Nasz partner z UNICEF-u może to zrobić.
To jest bardzo ważne wydarzenie na różnych poziomach zresztą, ale przede wszystkim to jest miejsce, gdzie polskie i ukraińskie dzieci mogą się spotkać, gdzie mogą mówić w jednym języku, gdzie dzieci ukraińskie mogą nauczyć się polskiego.
Ponad 60 drużyn przystąpiło do rozgrywek koszykówki 3x3 w ramach 21. edycji Wakacji na Sportowo. Mecze zostały rozegrane w hali IV Liceum Ogólnokształcącego ze względu na złe warunki pogodowe.
Przede wszystkim są drużyny z Katowic i ze Śląska, na tym nam najbardziej zależy, ale oczywiście cieszymy się, że przyjeżdżają drużyny z całej Polski, bo w zasadzie mamy ze wszystkich województw, nawet z Torunia, z Siechnic, z Krakowa, z Biłgoraja, także no to pokazuje, że tworzymy fajny projekt, który jest rozpoznawalny w całej Polsce. Nie oczekujemy tutaj tylko zawodowców, ale również amatorów i widzimy to po dzisiejszych meczach, że są chłopaki, dziewczyny, którzy trenują na co dzień w klubach, ale są też Gracze, którzy po prostu sobie grywają weekendowo, że tak powiem, ale to jest dzisiaj jakby najmniej ważne. No, cieszymy się po prostu, że są wszyscy, że jest ta sportowa atmosfera, no bo w końcu wakacje na sportowo.
Kolejne wakacje na sportowo, już ostatnie w tym sezonie, odbędą się na przełomie sierpnia i września. Około 150 wystawców pojawiło się na odpuście u babci Anny, czyli letniej edycji jarmarku na Nikiszu. Kapryśna pogoda nie pokrzyżowała planów organizatorów i impreza przyciągnęła wielu odwiedzających.
Miejsce, gdzie spotykają się rękodzielnicy, ludzie, którzy sprzedają fajne rzeczy do jedzenia, śląskie maszkiety, bo to w końcu odpust, no i gastronomię nie tylko lokalne, bo odpust stał się takim miejscem, gdzie spotykają się ludzie w zasadzie z całej Polski, zarówno ci, którzy kupują, jak i ci, którzy oferują swoje wyroby.
Wyroby ceramiczne robimy, kwiatki, domki ceramiczne, owoce ceramiczne, grzybki. Teraz taki sezon się będzie zaczynał, dynie, ptaszki, rękodzieło do ogrodu, do wystroju wnętrz. Wszystko robimy ręcznie.
Przede wszystkim mamy chusteczniki, herbaciarki, skarbonki. Mamy też już zapowiedź Bożego Narodzenia, czyli bombeczki i skrzyneczki na zioła. My jesteśmy pierwszy raz tutaj, kilka lat próbowaliśmy się dostać, jesteśmy bardzo zadowoleni i z faktu, że tu jesteśmy, zobaczyliśmy Nikiszowiec i z samej sprzedaży i zainteresowania.
Wydarzenie wypadające we wspomnienie świętej Anny to najważniejsze obok Barbórki święto w Nikiszowcu. W tym roku po raz kolejny odbędzie się trzydniowy bożonarodzeniowy jarmark na Nikiszu na początku grudnia.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.